Witam wszystkich słuchaczy podcastu
Czas na tenis bez klakierów.
i zapraszam na odcinek dwudziesty ósmy pod tytułem Przed Paryżem. No dzisiaj mieliśmy losowanie drabinki do French Open. Nie będę sobie zawracał tym głowy, nie jest to bardzo ważne. Zrobią to za mnie inni klakierzy, więc jeśli chcecie sobie posłuchać, to słuchajcie. Brązowe nosy typu Sękowskiego z pewnością już wyją, że, że było ustawione i że takie trudne i tak dalej, i tak dalej. No ale miejmy, miejmy to w dupie. Co chcę powiedzieć? Ano, mogę powiedzieć tylko, że na chwilę obecną wśród bukmacherów Iga Świątek jest faworytką wspólnie z Aryną Sabalenką. No jednak na przestrzeni ostatnich tygodni bardzo się to zmieniło, albowiem jeszcze pięć tygodni temu bukmacherzy dawali Świątek około pięćdziesiąt dziewięć procent na to, że zwycięży w Paryżu. Przed losowaniem było to już tylko trzydzieści trzy procent, a na chwilę obecną jest to trzydzieści procent. Tak więc no wielki, wielki spadek, prawie, prawie dwa razy, z sześćdziesięciu procent na trzydzieści procent. Nie ma co się dziwić, bo ostatnia forma Igi Świątek jest jaka jest. E, no dzisiaj, jeśli chodzi o tą drabinkę, to tylko jeden mecz, potencjalny mecz zwraca moją uwagę, a mianowicie w trzeciej rundzie Iga Świątek może zmierzyć się z Martą Kostiuk i porozmawiamy sobie dzisiaj o czymś związanym z, z tym faktem. Ano, dla tych, którzy słuchają podcast od początku, w odcinku trzynastym poruszyłem temat byłej trenerki od przygotowania fizycznego Igi Świątek, Jolanty Rusin-Krzepoty. Ci, którzy nie słuchają, zapraszam do odsłuchania tego odcinka. Musicie nadrobić zaległości. Jest to dosyć ważne. Najlepiej najpierw posłuchajcie sobie tamten odcinek, a później wróćcie do tego. No i dzisiaj redaktor Łukasz Jachimiak, obecnie chyba najlepszy dziennikarz na polskim podwórku, jeśli chodzi o tenis, bo on nie boi się trudnych tematów, to on wywołał Uszatą do tablicy jakiś, nie wiem, dwa, trzy tygodnie temu. Oczywiście Uszata głowa w piasek i do dziś nie odpowiedziała na pytania, które zadał redaktor Jachimiak. Ano dzisiaj redaktor Jachimiak przeprowadził wywiad z Jolantą e, Rusin-Krzepotą. Szkoda, że ja nie miałem takiej okazji, no ale ja to jestem zwykłym amatorem, a redaktor Jachimiak jest w branży już od dłuższego czasu i cieszy mnie to, że przeprowadził ten wywiad i, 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 za, i zadał konkretne pytania.
Okej, no przeczytajmy jedno z pytań w tym wywiadzie. Na końcu odcinka oczywiście w opisie zostawię link do tego artykułu, do tego wywiadu, każdy sobie przeczyta samemu, ale skupmy się na tych najważniejszych pytaniach, które nas interesują. Zaczynamy. Dlaczego w dwa tysiące dziewiętnastym roku przestałaś pracować z Igą Świątek? Pamiętam, jak w dwa tysiące osiemnastym roku Iga wygrała juniorski Wimbledon, a po porodzie opo-, opowiadałyście o wspólnych zakupach przed tradycyjnym balem, o wybieraniu sukienek i butów. Wtedy miało się wrażenie, że świetnie się znacie, dogadujecie i że to będzie współpraca na kilka, na wiele kolejnych lat. Też tak wtedy myślałam, ale w życiu bywa różnie, w sporcie tym bardziej. Jak zaczęły przychodzić sukcesy, nastąpiło przebudowanie teamu. Pojawili się nowi ludzie i po prostu pewne rzeczy nie zadziałały tak, jak powinny działać. Chodzi o profesjonalne podejście. Zmiany sprawiły, że team, który działał, przestał działać w taki sposób, dzięki któremu czułam, że to jest moje miejsce do pracy. Nie chciałam się na pewne rzeczy godzić. Zrozumiałe są zmiany, które są potrzebne, nowe bodźce, ale mówmy tu o innych, ale mówimy tu o innych zmianach. Na co nie mogłaś się zgodzić? Generalnie mówisz zagadkowo. Tymczasem w dwa tysiące dziewiętnastym roku nastąpiła taka zmiana w teamie Świątek, że do Piotra Sierzputowskiego i do ciebie dołączyła psycholożka Daria Abramowicz. I kilka miesięcy później zrezygnowałam. Dlaczego? Ciągle mam na uwadze dobro Igi, cały czas mam do niej ogromny sentyment. To jest wciąż młodziutka dziewczyna i nie chciałabym, żeby moje wypowiedzi w jakiś sposób ją dotknęły. Powiem tak, ktokolwiek wchodzi do teamu i nie ma znaczenia, czy to jest fizjoterapeuta, psycholog czy dietetyk, ten odpowiada za swoje obszary dla dobra zawodnika i dla utrzymania fajnych i zdrowych relacji. Tu niestety tego zabrakło. Za dużo było ingerencji w kompetencje innych, na przykład wyłożone już schematy moich rozgrzewek. Było wprowadzanie zmian, dokładnie dokładanie nowych elementów bez komunikowania się ze mną. Wiesz, ja rozumiem współpracę, nowe pomysły, wprowadzanie nowości, ale to wszystko powinno być uzgadniane, dyskutowane, a nie wprowadzane bez komunikacji. Bardzo mnie męczyło, że ciągle trzeba było rozwiązywać te sytuacje, tłumaczyć, reagować na przekraczanie granic w różnych sytuacjach. W pewnym momencie poczułam, że nie jestem w stanie tak funkcjonować. Po U S Open dwa tysiące dziewiętnaście zrezygnowałem ze współpracy. Poczułam, że cokolwiek zrobię, nic to nie da i po prostu nie jestem w stanie w takich warunkach pracować. Mówię o podważaniu pozycji innych specjalistów w teamie, ich wiedzy i doświadczenia. Wszystkiego. Gdybym została, walczyłabym z wiatrakami. Trener Sierzputowski nie próbował cię namówić, żebyś jednak z tymi wiatrakami powalczyła? Znałaś Igę dłużej niż on, bo mówisz, że zaczęłaś z nią pracować, gdy miała czternaście lat, a on zaczął rok później.
Byłaś ważną postacią w teamie. Tak, zaczęłam pomagać Idze, gdy prowadził ją jeszcze trener Michał Kaznowski. Pamiętam, jak szukaliśmy trenera dla Igi, jak próbowaliśmy różnych opcji i jak w końcu padło na Piotrka. Dobrze nam się razem pracowało, ale po podjęciu przeze mnie decyzji o odejściu z teamu, tylko Iga próbowała jeszcze jakoś rozwiązać tę sytuację. Po latach masz jakikolwiek kontakt z Igą? Gdy się mijacie na turniejach, to chociaż się witacie? Mamy kontakt sporadyczny, jak widzimy się w jakiejś sytuacji, to Iga podejdzie, przywita się, ale cho- albo chociaż machniemy do siebie ręką, to tyle. Myślisz, że mimo kryzysu Iga może odnaleźć się na swoim ulubionym Roland Garros? Bardzo bym chciała zobaczyć Igę w, yy, z tym radosnym błyskiem w oku podczas grania. Czy się odnajdzie? Wierzę, że tak. Co jako fachowiec widzisz u Igi w tym sezonie na korcie? Pytam, bo kibice laicy dostrzegają sporo niepokojących rzeczy i coraz więcej jest z tego obszaru, w którym ty się specjalizujesz. Jako fachowiec nie chcę komentować pracy innych, bo nie znam planów i założeń. Każdy trener ma swoje metody i stawia na rzeczy, które według niego działają i dominują. Ilu trenerów, tyle metod i wszystkie mogą działać. Zostawiając wszystkie rzeczy stricte fit- fitnessowe i kondycyjne, u Igi jest zdecydowanie za dużo złych intencji w graniu, w poruszaniu się. Widać, jak dużo mówi ciało Igi. Jest pospinana, niecierpliwa, agresywna w złym sensie. Nie w takim, że chce zdominować walkę i narzucić swoje warunki, tylko w takim, że chce w każdej piłce i w każdej sytuacji wyładować się. Ale falowość jest nieodłącznym elementem kariery sportowców. Nie zapominajmy, że Iga jest wybitną zawodniczką. Zawsze trzymam kciuki za jej sukcesy. Tak więc jak widzicie, ja w swoim trzynastym odcinku mojego podcastu zasadniczo przewidziałem, dlaczego Jolanta Rusin-Krzepota odeszła. No nie, nie trzeba było być geniuszem, żeby dojść do takich wniosków. Po prostu przeczytałem artykuł Weszło, do którego link również zamieszczę w opisie tego odcinka. No i dodałem dwa plus dwa i wyszło mi cztery. No, odeszła Jolanta Krzepota, bo pojawiła się Daria Abramowicz i, i ona chciała zdominować ten team. Zaczęła się wtrącać w nie swoje sprawy, a mianowicie jeśli jesteś psychologiem, no to pracujesz nad zdrową stroną mentalną zawodnika, a nie wpierdalasz się trenerowi od przygotowania fizycznego i zaczynasz przeprowadzać rozgrzewki i wprowadzać jakieś nowe rutyny. To, to wszystko miało na celu właśnie to, aby pozbyć się pani Jolanty. I w tym odcinku trzynastym, jeśli posłuchacie do końca, tam przytaczam cytaty z wywiadów z Igi Świątek, jak ona to mówi, jak na początku z Darią ten kontakt był dosyć ograniczony. Można wnioskować, że Iga mówi, że nie znała Darii, czyli w pewnym sensie można wnioskować, że jej nie ufała. No i zdarzył się ten wyjazd do U S A i do Kanady. Daria tam już sobie przekabaciła Igę na swoją stronę. Zaczęła się coraz bardziej rozpychać w tym teamie. Dwie kobiety, Daria, Jolanta, zrobiło się za ciasno. No i pani Jolanta nie chciała już w takich warunkach pracować, nie chciała się trzymać tego stołka na siłę i po prostu, po prostu odeszła. No i co tu jeszcze ciekawego w tym wywiadzie mamy, zaraz zobaczymy. No, zasta- zastanawiający jest fakt, że dzisiaj ten kontakt jest dosyć ograniczony, czyli panie mówią sobie tylko zasadniczo cześć i tam pomachają na siebie, ale nie ma jakiegoś kontaktu, co jest, nie wiem, czy to, to jest dosyć zastanawiające, bo jeśli posłuchacie odcinek trzynasty, to wydaje mi się, że rozstały się na dobrej stopie, nie było tam żadnego konfliktu i tutaj nawet Jolanta e, Rusin-Krzepota w tym wywiadzie, który się ukazał dzisiaj z Jachimiakiem, zaznacza, że Iga nawet próbowała ratować tą sytuację, czyli, czyli no chciała załagodzić i chciała ją zatrzymać. No teraz oczywiście domyślam się, że Uszata zaczęła nastawiać Igę wrogo w stosunku do pani Jolanty. Tak samo jak myślę, że nastawia ją wrogo do, do własnej matki, bo każdy porządny psycholog starałby się, aby relacje Igi Świątek z jej własną matką uległy poprawie, a nigdy to nie miało miejsca. Tak więc kto tylko staje na drodze uszatej, musi zostać wyeliminowany. Trochę mnie zaskoczyło w tym wywiadzie, że trener Sierzputowski nie stanął po stronie Jolanty. No, być może to był jeden z jego błędów, bo na, on był następny. No i później pojawił się jeszcze e, podobna sytuacja miała miejsce z trenerem Wiktorowskim. O nim jest osobny odcinek. Facet już nie mógł wytrzymać, że Abramowicz mu się we wszystko wtrącała. Przychodziła na każdy trening. Nie tak to powinno wyglądać. No i tak samo jak pani Jolanta w takich warunkach nie mógł już pracować i zrezygnował. No i sami widzimy, co się stało po tej rezygnacji.
X, użytkowniczka Madziol, dosyć bardzo aktywna, jeśli chodzi o świat tenisa w polskich mediach. Zawsze komentuje różne podcasty i tak dalej. No mojego nie komentuje, jeśli się nie mylę, to nawet zgłosiła go do YouTube, że jest pełen hejtu i tak dalej. No, trudno, szkoda. Jest fanką Radwańskiej tak samo jak i ja. No i akurat jeśli hejtuję kogoś w moim podcaście, to nie jest tym kimś Iga Świątek, tylko Uszata. Tak więc Madziol, akurat w tej kwestii jesteśmy w jednej drużynie, no ale jeśli zgłosiłaś, no to bardzo fajnie. Jeśli to nie ty, no to sorry, ale myślę, że to jednak jesteś ty i doskonale o tym wiesz. No ale dobra, skupmy się na tym. Madziol wpi- udziela, robi dzisiaj wpis. Mamy potwierdzenie tego, co mówiło się w środowisku, że pani Jolanta Rusin odeszła od Igi przez panią Darię. No i tutaj wkleja urywek z tego artykułu. No i skupmy się na komentarzach. Później Madziol polecam cały wywiad. Fajnie, że z takim szacunkiem opowiada o Idze i Marcie. No i teraz mamy komentarze. Pani Jola odeszła, przyszedł Maciej, który jest już z Igą prawie sześć lat i dziewczyna zaczęła wygrywać większe turnieje, jak widać. Na dobre jej to wyszło. No, takie gdybanie. Wygrywała już w juniorkach. Być może Ryszczuk jest lepszym fachowcem od Rusin. Nie mówię, że nie, ale teraz Rusin jest, teraz Ryszczuk jest przy niej i jakoś tak dobrze jej znowu nie idzie. No i Madziol tu odpowiada, no tak, poza juniora i I T F nic nie wygrywała. Obie są świetne w tym, co robią. Tutaj mamy wpis po angielsku, podarujemy sobie. O, tutaj jakiś mój fan. No proszę, <laughs> nawet nie widziałem tego wpisu. <laughs> W podcaście Tenis bez klakierów można było to już dawno usłyszeć, bo klakierzy i tutaj Marek Furian i Celt coś ciekawego od siebie dorzucą tylko <laughs> jak myślą, że mają wyłączony mikrofon. <laughs> Świetny, świetny wpis, dzięki. <laughs> No. No i tutaj mamy kolejny. Jeśli to działo się już w dwa tysiące dziewiętnastym, to aż strach pomyśleć, jak mocno Daria angażowała się w, w te inne aspekty potem, kiedy Iga była w formie, wygrywała wszystko. Może nawet Daria wpoiła jej do głowy, że jej działania są elementem jej wygrywania i dlatego Iga tak mocno jej dalej ufa. No właśnie. Kolejny wpis. Jestem w stanie zrozumieć ludzi broniących Igę. Nie jestem w stanie zrozumieć ludzi nadal ślepo broniących Abramowicz, czyli największego szkodnika w polskim tenisie. Ta baba już dawno przekroczyła granicę bycia tylko psychologiem w tym sztabie i tylko Igi żal. Zajcu, podpisuję się pod tym wpisem. Absolutnie się z tobą zgadzam, pomimo że mnie zablokowałeś. No ale ja i tak mogę widzieć twoje wpisy, więc, więc spokojnie. E...
Jak pewnie wszyscy się domyślali, wiemy, dlaczego Wiktorowski odszedł. No oczywiście, że wiemy. No, również mówiłem o tym w swoim odcinku, który, jakbyście nie wiedzieli, do dziś ma największą oglądalność, pomimo że kurwa w tym odcinku to było co drugie słowo, no ale widocznie co niektórym się podoba. Um, tutaj kolejny wpis. Nie żebym był złośliwy, ale ktoś tu potrzebuje terapii. Dlaczego pan Tomek nie reaguje? Tylko w nim nadzieja. Kanał Plus Sport dalej będziecie wybielać temat. Kanał Plus Sport to są klakierzy, a Wiktorowski ma na tyle klasy, że nie będzie się zniżał, aby na ten temat coś mówić. Plus podsunęli mu jakiś papierek, żeby podpisał. No i ma trzymać język za zębami. Tak więc nie licz, że kiedykolwiek czegoś dowiesz się od Wiktorowskiego, no chyba że nagra, na, napisze kiedyś w przyszłości książkę. Z tego wywiadu nie wynika, że pani Jola odeszła przez Darię. No to jest wpis, nie wiem, kogoś z bardzo małym ilorazem inteligencji. Tak więc nawet nie będę komentował. dwa tysiące dziewiętnasty rok. A kogo to obchodzi, z całym szacunkiem dla tej pani? Może jest specjalistką, ale jak widać, to odejście Idze nie zaszkodziło. Wręcz przeciwnie, jak to powiedział ostatnio Andy Roddick o polskich jątrzących dziennikarzach. Jesteście... Okej, tutaj się muszę zatrzymać. Jeśli chodzi o Andy Roddicka, w komentarzach ktoś pod moim podcastem napisał ktoś, że Sękowski nagrał, e, Brązowy Nos nagrał e, odcinek właśnie o Roddicku. Tak więc teraz pytam was, czy kurwa wy myślicie, że Roddick kiedykolwiek przeczytał jakikolwiek polski artykuł na temat Igi Świątek? Ludzie, Andy Roddick to jest taka, że tak powiem, no totalna pizda. Totalna pizda. Zaczął się udzielać na tematy polityczne, chciał być Nawratilową. Na każdym kroku ten facet się błaźnił, tak więc już nie ma, jeśli się nie mylę, już nie ma konta prywatnego na, na Xie, gdzie się cały czas udzielał na tematy polityczne, bo po prostu się błaźnił na każdym kroku. Facet jest zakompleksiony, bo łysieje, tak więc wiecznie ubiera tą czapeczkę z daszkiem. Andy, let it go. Let it go. Jeśli chodzi o polskich dziennikarzy, może nie zajmuje się on tenisem, ale Sękowski może mógłby skontaktować Roddicka z Darkiem Szpakowskim. No i Darek udzieliłby Roddickowi pewnych wskazówek, co zrobić w momencie, gdy się łysieje. Tak więc Roddick to jest typowy szmaciarz. Bardzo krytycznie swego czasu wypowiadał się na temat pickleball. Pickleball to jest taka gra, dla tych, którzy nie wiedzą, połączenie jakby tenisa z ping-pongiem. Bardzo krytycznie się na ten temat wypowiadał, że co to za gra, że bezsens i tak dalej, i tak dalej. A no jak tylko mu zaoferowali, zdaje się, bańkę, żeby zagrał debelka z Agassim, Steffi Graf i z Genie Bouchard, to nagle zmienił zdanie, więc nie słuchajmy tego szmaciarza, bo Andy Roddick to jest totalne dno.
Andy Roddick opowiada, że Iga Świątek jest najlepszym sportowcem Polski. Co on wie o, o sportowcach z Polski? Zdecydowanie jest najlepszą tenisistką. Andy Roddick nawet nie jest w top dziesięć, w top dziesiątce, jeśli chodzi o amerykańskich tenisistów. Tak więc Andy Roddick, skup się na swoim podcaście i nie pierdol głupot na temat polskich dziennikarzy, bo ja nie spotkałem się z żadnym, dziennik, z żadnym artykułem, który krytykuje Igę Świątek. Natomiast teraz coraz częściej są artykuły krytykujące Uszatą. Uszatą. No i zaraz, zaraz wam pokażę, jak to wszystko działa. Już nie będę czytał dalej tych komentarzy Madziola. Sobie sprawdzicie sami i zobaczycie. Ja zaraz wam pokażę, jak to działa, jak działa operacja z klakierami Abramowicz. Za chwilkę pokażę wam to na konkretnych przykładach. No i nie wiem, czy pamiętacie, jak w jednym z poprzednich odcinków poruszyłem temat artykułu Łukasza Jachimiaka, w którym wzywa do tablicy Daria Abramowicz. Tak więc w opisie tego odcinka będzie link do tego artykułu. No i wyobraźcie sobie, operacja klakierów Abramowicz rozpoczęła się niemal natychmiast, ano jeszcze tego samego dnia w Interii ukazuje się artykuł, w którym Aleksandra, zawsze zapominam jak ona się nazywa, ta, o, ta co zdobyła złoty medal na, na olimpiadzie i Uszata z nią współpracuje. A Aleksandra Mirosław wzywa do tablicy Daria Abramowicz. No i zasadniczo cały artykuł jest laurką dla pani psycholog, jaka ona to jest świetna, jak Ola miała słabszy występ, ale porozmawiała sobie z panią psycholog i nagle zwyciężyła. Tak więc to mamy pierwsze wybielenie Abramowicz. Myślicie, że to nie było skoordynowane? No ludzie. Jeszcze już nawet sam dobór tych, tego wywołanie do tablicy. Ludzie, no to było tak żałosne, że głowa boli. Głowa boli. Umieszczę link do tego artykułu również w opisie. No i mamy słynnego e, Parafianowicza, czy jak mu tam, nie chce mi się nawet szukać, bo dla klakierów jego e, na tym poziomie to ja nie mam nic poza pogardą. To ten sam, który zarzucał Wiktorowskiemu, że jest alkoholikiem. Tak więc w moim głośnym odcinku, bo odbił się echem w, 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 w polskim światku tenisa, wiem o tym od pewnych osób, ten odcinek na temat Wiktorowskiego, e, czyli tam właśnie jechałem po tym Parafianowiczu trochę.
Oczywiście ten artykuł był na zamówienie Uszatej. Też to wiem z dosyć dobrych źródeł. No i co robią Uszata i jej, i jej team? Parafianowicz napisza, napisał kolejny artykuł, totalny stek bzdur, że niby Świątek wycofa się z Wimbledonu, co bardzo szybko wyśmiał w pewnym sensie, czy zaprzeczył temu Ryszczuk. No i ludzie, ruszcie głową. To nie był przypadek. Parafianowicz specjalnie to napisał, jakieś bzdety, w które sam nie wierzył, żeby pokazać, że, żeby się zdyskredytować, niby żeby pokazać, że nie ma jednak dojścia do, do teamu Świątek i że nie jest klakierem e, Uszatej. Uwierzcie mi, jest. Źród- swoich e, e, źródeł nie będę zdradzał, ale jest to pewna informacja. Tak więc tutaj napisał coś takiego, żeby się zdyskredytować, no i wtedy, żeby równie dobrze można było wyśmiać go, jeśli chodzi o ten wywiad z Wiktorowskim. O to wszystko w tym chodziło. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam na kolejne odcinki. Do usłyszenia.